Widzimy się z powrotem w tym miejscu. No i niestety, słuchajcie, no co? Ta gra nam pokazuje, że my nie jesteśmy w ogóle w tym miejscu, że trzeba. No i co? Pobadaliśmy tę jaskinię. No i co? I dupa, i gówno. Gówno nie robota. Jak ja się mam w ogóle tam dostać do tego debila? Wiecie? Bo ja nie ogarniam. B poziom, C poziom, A. Jesteśmy na poziomie A. B. Dużo tu skrzyń jeszcze zostało. Ja ich wszystkich bez przesady nie będę przeszukiwał. Gdzie ja mam w ogóle kurde iść? Słuchajcie, bo ja nie wiem, no. Już to mnie męczyć zaczyna ta gra. Star Warsy. Powiem wam tak, ja nie jestem jakimś tam turbo eksploratorem.
Fajnie, że się cieszysz.
Tam byliśmy już. Powiem wam tak, nie jestem jakimś turbo zacnym eksploratorem. Zacząłem tę serię. Już się przemęczę do końca. Tylko tyle. Żeby dokończyć serię, podjąłem tylko taką inną. No ale przemęczę. No nie wierzę, my tu byliśmy. Okej, czyli musimy wrócić do tych jaskini cholernych. Bo tędy byliśmy. Już kojarzę, o co chodzi, bo to były te tunele z Greezem, gdzie on nas wysłał po tego. No. Kurczę. Gdzieś indziej musi być w takim razie droga. No nie wiem. No i pokazuje nam, żeby wrócić na górę. Czy gdzieś my jesteśmy w złym miejscu? Nie, tam byliśmy. I pokazuje nam wróć na górę. No spoko, wróćmy zatem na górę. Ech, słabo to. Powiem wam, wyglądać zaczyna ta gra. 1 200 000 eksploracji. Niektórzy uwielbiają to, ja nie lubię zbytnio. Ja bym chciał, żeby mnie gra prowadziła po sznurku. Było to proste, łatwe i przyjemna gra.
Co, mamy wrócić? No dobra, wrócimy w takim razie. No co? Mamy stąd wyjść, gra mówi. No co? Czyli co? Złe miejsce obraliśmy na przeszukiwanie tego? Nie wiem. Jeszcze debil jest. No nic.
Intruz! Masz dosyć?
Lecimy.
Spróbuj tego!
No to spróbuj tego, kolego. Słuchajcie, no niby przeszliśmy całą tą cholerną jaskinię. Podgórskie wodospady. No my tu byliśmy. Gdzie nas gra prowadzisz? Tam jest dalej przejście jakieś. Powiem szczerze, nie musimy przejść skrótu. No i niestety jest to kolejny skrót. Musimy jakoś się tam dostać do tej platformy. Nie wiem, czy słyszeliście o takich rzeczach. Kurde, ale to jest, zaczyna mnie męczyć, wam powiem. Tu gdzieś musi być dron, żeby to wysadzić. Kurczę. Nie wiem gdzie.
Ta? Dalej, Nekko.
Super, czyli mam wykorzystać teraz tego oto koleżkę.
O, dupa.
Spokojnie, Nekko.
W sumie by się to słabe robić, bo tu widzę skuwę. Ale zanim skuwa, to skrzyneczka. No to na 100% ona jest. Nie dobra. To jest ostatni chyba cierpliwość. Nie widziałem dawno warsztatu, niestety, to bardzo chętnie bym sobie ulepszył. Kuwa, co znalazłeś?
<laughs> Wiedziałem, że nie oprzesz się pokusie. Nie zapomina się morskiej bryzy, gdy już raz zrosi twoje usta.
Najwyraźniej.
Masz smykałkę do ryb, młody. Na szczęście dla ciebie siedzimy tuż nad legowiskiem ryby Sea.
Ryby Sea.
A jak? Okaz niemożliwy do złapania. Żaden roztropny wędkarz nie porwałby się na tak dokuczliwego oponenta. Z wyjątkiem skuwy Stewa.
Ryba si. Zobaczcie, taka patrząca ryba.
Ha, ha! Widzisz to, młody?
To było dość imponujące.
Wciąż myślisz, żem płotka? Co? W takim razie nie mam wyboru i zaszczycę cię moją najstraszliwszą opowieścią.
Ja ci wierzę.
Poczekaj kapkę, a opowiem ci co nieco o starym skuwie Stewie.
Okej.
Kontynuujmy opowieść. Ostatnio ostrzegałem o przybyciu grapnela. Wielki statek spadł na nas niczym kotwica tonąca w głębinę. Nigdyś nie widział straszliwszego okrętu. Był ostry jak ryba. Dziób miał jak koścista ryba. Miał trzy wielkie szpony. No tak, podwozie. Ale wtedy rozwarły się jego szczęki. No to tak, rampa ładunkowa. A teraz cichaj i daj skuwie opowiadać. Rozwarły się szczęki, wypluwając potworną załogę. Tak diabolicznych rybaków toś jeszcze nie widział. A na ich czele stał najgorszy ze wszystkich, kapitan Łaniek Łet. Brodaty Besalisk zamierzał łowić na naszych akwenach. Byli łowcami trofeów i poszukiwali najrzadszych zdobyczy. Ale my, Sakawianie, stanęliśmy okoniem. Przecie zmagaliśmy się z wielkim rybim głodem. Każda ryba była cenna. Ów groźny szyper nic sobie z naszych trosk nie robił. Beknął tylko i wydobył z bakisty potężny harpun. Czekaj! Zakrzyknął młody skuwa, zeskakując z głazu. Znam te wody jak własną kieszeń. Mało ryb uświadczysz pod tym lodem. Ale, ciągnąłem dalej, jeśli zabierzecie mnie ze sobą i zostawicie wioskę w spokoju, pokażę wam, jak dopaść na haczyk najrzadsze okazy. I wtedy groźny kapitan pogładził swą pokaźną brodę.
No właśnie.
Po długiej chwili wyciągnął dłoń i wyszczerzył się okrutnie. Chłopaku, rzekł, masz ty szczęście. Akurat trza mi jednego do załogi, który zna się na morzu. Oj, Kal, gdybym tylko mógł się cofnąć w czasie do chwili, gdy uścisnąłem szorstką łapę kapitana Łeta. A żałuję, że zeskoczyłem wtedy z tego głazu. Lecz spotkanie z Undaną wzbudziło u mnie ciekawość nieznanego. Nie mogłem oprzeć się zewowi przygody i chciałem ratować pobratymców. Więc odleciałem na grapnelu z myślą, że sprawa załatwiona, że Będę rybakiem kapitana Weta. Oczywiście to był dopiero początek wojaży, bo gdy Grapnel skoczył na orbitę...
Kolejne kłopoty?
Ale tylko gadam i gadam. Wróć inną porą, to opowiem ci więcej.
Okej. No nic, znaleźliśmy kolejną rybę, to krowy.
Nie no zaraz, co znowu?
Aha, to nie. Nie chcę krowy. A my tu wróciliśmy.
Muszę znaleźć inną drogę.
No drogę niestety. Każą nam niestety szukać innej drogi. Słuchajcie, jakie to jest głupie aż momentami. Gdzieś jest skrzynka.
Jeśli trzymacie z jeźdźcami, to nie szukam kłopotów.
Spokojnie, nie trzymamy. Z Imperium też nie.
To czego chcecie?
Idziemy na tę górę. Co o niej wiesz?
Chyba wam odbiło, że tam idziecie. Ja za wiele nie wiem. Zguba poszukiwaczy była niebezpieczna jeszcze zanim pojawiło się Imperium. Radzę wam zawrócić.
Okej. I tyle w temacie. Okej, spróbujmy zatem znaleźć jakąś inną drogę. Trochę poeksplorowałem niepotrzebnie, pobocznie. Nie ciągnąć.
Zobaczmy, co jest przed nami, mały.
Ojoj, Imperium. Dobra, idziemy ich zabić.
Trzeba iść dalej.
Skup się, żołnierzu! Mamy intruza! Otwieram. Co?
No i zajął podwiedzą.
Zamknięte.
Rozkazy z góry. Stan podwyższonej gotowości. Jeźdźcy są jacyś... Patrzcie na górę. Nie odpuszczać! Nie jestem w stanie go trafić. Padł jeden z naszych.
Nie ruszaj się. Odniesiono
Przetestujemy nową rzecz.
Mija.
Widzieliście? Takie przed... Byliśmy. Czekajcie sekundę, bo ja słyszę bagno, to ja tu chyba jeszcze nie byłem. Widzę skubę i kolejną rybę. Dobra. Słuchajcie, Weźmiemy rybę, ale ja już...
Kal, chłopaku, czeka cię nie lada grabka.
Co?
Co próbujesz złowić?
Poluję na zajadłą mi. Wiesz, że to pierwsza ryba, jaką złapał młody skuwa?
Ależ to musiał być dzień.
Ta, ledwie knypek jeszcze wtedy byłem. Mały skuwa wpłynął prosto w pysk potwora.
Pokaż tą rybę.
Ale że harda ze mnie sztuka nie zdołał mnie strawić, zanim moi rybaccy kumple nas nie wyciągnęli.
Brzmi to bardziej, jakbyś ty został złowiony.
A, wracają wspomnienia. Zostań, chłopaku, a wysnuję ci opowieść.
Brawo.
A więc chcesz usłyszeć, jak latałem na grapnelu z załogą straszliwego kapitana Łanieka Łeta?
Jasne, słucham.
Ano, robota zaczęła się od niezłych opałów. Gdy tylko grapnel wskoczył na orbitę, to zawyły syreny alarmowe. Z pomiędzy gwiazd wypłynął okręt wojenny pełen stróżów prawa i nas okrzyknął. Co to ma znaczyć? Warknął nasz kapitan. Toć my prości rybacy. Kody transpondera twierdzą inaczej, nadeszła odpowiedź. Jesteście na pokładzie kradzionej łajby. A w takim razie słuszniejście nas złapali, rzekł kapitan. Chodź ta na pokład, oddamy co kradzione. Lecz gdy tylko szczury lądowe postawiły stopę na pokładzie grapnela, nagle bach! Harpun kapitana przeszył ich jak kwel rybę na rożnie. Takiego numeru to swoją wędeczką nie wykręcisz, co? Szyper rzucił do mnie z obrzydliwym uśmiechem. Przyznam z przykrością, że tego czarnego dnia sam chwyciłem za harpun. Całymi latami nie oddawałem morzu złapanej ryby. Przynajmniej dopóki... Ale cię prawie zagadał na śmierć. Za jakiś czas dokończę gawędę, młody.
Okej. Mi to nic nie daje w tym momencie. Kolejna historia, bardzo fajnie. Skuwa został zrobiony. Odpowiedź. Kolejną rybę.
Okej, no dobra. Okej. No tu jesteś. Na razie podwójne kąśnięcie. Całkiem fajną rzeczą.
Wiem, że jesteś tam na górze. Tego nie było w planie. O tak, już po tobie.
Jest po temacie. Słuchajcie, no przydałby się typ. Nie ukrywam.
Sprawdźmy to. Raczej kiepski widok.
Załatwię go. Ha! Jest dla mnie zbyt zwinny. Ani kroku w tył, nie odpuszczaj! Jak to możliwe? Nie miej mi tego za złe. Strzelam! Uwaga, szybki jest!
Fajny wzmocniony pocisk, nie? Mi się straszliwie podoba. Ale słuchajcie, by się przydało zacząć tą grę w końcu. Już czwarty odcinek nagrywam. Zamierzam sobie go po... Okej, jeszcze raz, zaraz. A, to mnie trochę szdymiała. O, nawet ty możemy rzucać, słuchajcie. A za niedługo będziemy mieli dane. Zaraz wyłączę. Co dalej? My dalej mamy iść. Czy to już wszystko? No chyba tak. Słuchajcie, tak to niestety wygląda. No.
Super. Ojej, ale mi noga strasznie stracwiała. Ajajaj.
Zobacz, Bidi. Prioryt.
Ja mam kolejną skrzynię. <clears throat> Mówię wam szczerze, już nie. Już mi się nie chce. Okej.
Ruszam do sektora. Zaraz. Co to? To chyba jeszcze z wojen Uwaga!
Całe gniazdo drgawców. Greez się ucieszy, jak o tym usłyszy. Rzućmy okiem.
Ja szczerze nie wiem, gdzie mam iść.
No kurde, spadaj. Ja chcę iść sobie gdzieś. Ty mnie będziesz wkurzać. Słuchajcie, nie wiem. Już powiem szczerze, nie mam pojęcia, gdzie ja mam iść. Ale mi się zapis gry przydał.
Wszędzie tu pełno imperialnych. Musimy się wspinać dalej.
O nie. Dobra. By zapis gdzieś szybko był, bo mi się nie chce już tej gry męczyć.
Jeźdźcy napsuli krwi Imperium. Może się zrobić ostro, Bidi.
Dobra, chwila, podrapmy się po główce. Aż gdzieś save będzie na 100%.
Kiepska widoczność. Musimy iść dalej.
No nie, nie pójdziemy dalej, Kalu. Gdzie?
Muszę się skupić.
Dobra, dzięki serdeczne za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się i cześć. Do następnego.